Ta ustawa po raz kolejny obiecuje nam deregulację, jakąś tam liberalizację, uproszczenie procedur. Prawda jest tylko częściowo jest prawda. To jest typowa ustawa taka w stylu PiS-u, czyli trochę marchewki, trochę kija, przy czym marchewka jest jak zwykle mała i niesmaczna, a kij gruby i sękaty, więc PiS znowu pokazuje, próbuje udowodnić, że wie lepiej od przedsiębiorców, co jest dla nich dobre. Oni mówią, że nie chcą tych regulacji, że te regulacje są dla nich złe. On mówi, nie, to jest dla was dobre, to będzie liberalizacja. To samo mieliśmy ostatnio przy ustawie śmieciowej. No było dokładnie to samo. Przedsiębiorcy mówili, że to jest zła zmiana, PiS mówił, że to już dla was, dla waszej wygody. A my nie chcemy tej wygody, ale my chcemy waszej wygody, my wiemy lepiej, co jest dla was dobre. Znowu mamy to samo. Ustawa tutaj, wiadomo, w kilku punktach poluzowuje śrubę, żeby dokręcać ją zaraz obok. Pani sprawozdawca mówiła, że słusznie podkreślała niektóre kwestie, które rzeczywiście ulegają liberalizacji, ale nie wspomniała o tych, które są, w których idziemy w przeciwnym kierunku. Kolega Krajewski podał już przykład, że wyrzucamy weryfikację, dorzucamy klauzulowanie, które w wydaniu takim, jak uchwalamy to w tej ustawie, jest nawet bardziej dokuczliwe niż ta poprzednia weryfikacja. No, wszyscy przedsiębiorcy mówią, że będzie to dla nich bardziej dokuczliwe, więc chyba wiedzą lepiej. Obniżacie jedną opłatę, żeby podwyższyć drugą. Tutaj przechwalacie się tym, że część map będzie udostępniana za darmo, ale to się odbędzie kosztem przedsiębiorców, bo sam zresztą pan główny geodeta uzasadniał to w ten sposób, że te podwyżki w innych miejscach muszą służyć na to, żeby państwo wyszło na swoje, żeby tam pieniądze się zgodziły w mieszku. Więc tak naprawdę przedsiębiorcy geodezyjni, żeby zakupić te materiały, których najbardziej potrzebują, będą musieli sfinansować nieodpłatne udostępnianie w innych miejscach. Więc jak zawsze koszty poniosą przedsiębiorcy i geodeci. To jest dreptanie w miejscu, to jest zmiana postkomunistycznej, złej ustawy w sposób taki, że przyklejamy tylko plaster na ten postkomunistyczny wrzód. Głównym problemem polskiej geodezji jest co innego, jest to, że geodeci zatrudnieni w urzędach produkują nieuczciwą konkurencję wobec przedsiębiorców działających niezależnie, wobec niezależnych geodetów, no, dlatego, że mają pełną kontrolę nad tym procesem weryfikacji czy teraz klauzulowania. Oni sami sobie czy swoim kolegom mogą w pierwszej kolejności stemplować dokumenty, w związku z czym osiągają przewagę. W dodatku w czasie pracy, korzystając z dostępu programów na miejscu, wykonują te mapy taniej niż geodeci, bo nie muszą ponosić wszystkich kosztów, ZUS-u i tak dalej, więc stanowią nieuczciwą konkurencję i to jest potworna plaga. To jest plaga, z którą borykają się przedsiębiorcy i co zgłaszają. A co my robimy? Robimy dokładnie coś odwrotnego niż powinniśmy, czyli powiększamy przewagę urzędnika nad przedsiębiorcą. Dajemy urzędnikowi władzę jeszcze większą niż dotychczas, bo w tej chwili będzie mógł wstrzymywać proces inwestycyjny do czasu, kiedy nie zostanie przystawiona czerwona pieczątka. No to znowu podgłębiamy patologię, a rzecznikiem tej patologii jest główny geodeta, który ujmuje się zawsze za tymi geodetami urzędnikami, a nie tymi geodetami przedsiębiorcami. Mieliśmy do czynienia ze przykrą sytuacją, gdzie widzieliśmy, że ogon merda psem w tym Sejmie. Posłowie PiS-u, nawet pani Paluch, która przekonująco uzasadniła, nawet chyba lepiej ode mnie, moją własną poprawkę, następnie głosowała przeciwko niej, bo pan geodeta powiedział, że nie wolno. Posłowie PiS redukują ten parlament do jakiejś bezmyślnej maszynki pożałowania, godnej maszynki do głosowania. Nie potraficie mieć własnego zdania w sytuacji oczywistej, kiedy pokazujemy wam, że mamy do czynienia z ewidentnym lobbingiem, to o czym mówił poseł Krajewski, ze zuchwałym lobbingiem ze strony pana geodety na rzecz własnego programu, kiedy dostosowujemy prawo do jego możliwości, kiedy ustanawiamy jakieś niedorzeczne ograniczenie jednego roku, które z niczego kompletnie nie wynika, i nie jesteście w stanie zerwać się z tej smyczy. Patrzycie tylko, czy główny geodeta pozwoli wam tak głosować i jak nie pozwala, to nie głosujecie. I co przykre, Lewica, ręka w rękę z PiS-em, taka egzotyczna koalicja, przegłosowała wszystkie poprawki na nie. Wszystkie poprawki po kolei, nawet najbardziej oczywiste. No, tak, o Polskę walczycie, tak, już widzę, jaką Polskę walczycie. O to widać jednak sentymenty. Skoro ustawa jest postkomunistyczna, to stara miłość nie rdzewieje. W związku z powyższym Konfederacja będzie głosowała przeciwko, a wszystkie poprawki, które zgłosiliśmy na komisji, podtrzymujemy niniejszym.
Dziękuję bardzo, panie pośle.